Witajcie kochani. Widzę, dawno mnie tu nie było na YouTubie. Postanowiłem coś, coś nagrać. Ostatnimi czasy bardzo skupiłem się na przekazywaniu wiedzy w krótkiej jej zawartości na, na TikToku. O, także trzeba by troszeczkę tutaj odświeżyć. Chciałbym się skupić na, na temacie grzybów, bo ostatnio widzę, bardzo modny stał się ten temat. Wszyscy reklamują grzybki do jedzenia, do suszenia. A chciałbym Wam powiedzieć, jak ja to czuję, jak ja to widzę. Pokazać Wam logiczny obraz tego wszystkiego. Także postaram się to zrobić jak najkrócej. Grzyby, grzyby. Czym są w ogóle grzyby? One otaczają cały nasz świat. Praktycznie istnieją wszędzie. Jak sobie spojrzycie troszeczkę na naturę, to widzicie w lesie na przykład, jak grzyby otaczają stare, powalone drzewa. One po prostu je zjadają. Rozkładają je na drobno i pożerają. To samo zauważycie na gnijących warzywach, owocach. Także powstaje śmierdzący grzyb. Grzybem jest także yy, grzybicą zębów. Jest próchnica, która tak bardzo boleśnie doskwiera ludziom. No, a grzyby, jak wiecie, lubią środowisko kwaśne. Także rozmnażają się w dużych ilościach w kwaśnym środowisku. Tam, gdzie kwasowość jest wysoka, a ciało ludzkie jest idealnym, idealnym miejscem dla rozmnażania się właśnie takich grzybów, pasożytów, jakby to móc stwierdzić naukowo. Także im, im kwaśniejsze środowisko w naszym ciele, tym więcej destrukcji. A więc ciało powoli gnije, rozkłada się, a następnie odchodzi człowiek z ziemi i kończy swój żywot.
No, jak wiecie, aby zadbać o to kwaśne środowisko, to należy właśnie jeść dużo przetworzonej, yy, przetworzonego jedzenia, jedzenia, bo to nawet nie można nazwać żywnością. Żywność to to, co jest żywe, a więc świeżo zerwane owoce, warzywa. A martwe, no to na przykład mięso, wszystkie produkty przetworzone gdzieś w zakładach za zamkniętymi drzwiami, napoje sztuczne, cukry sztuczne. To wszystko powoduje u, u ludzi zakwaszenie ciała. A tym, tymczasem rozmnażanie się środowiska grzybotwórczego. Nie wiem, czy wiecie, ale grzybica także występuje na samochodach. Tak zwana rdza. Bo grzyby rozsiewają się wszędzie dosłownie. Wędrują z wiatrem. Wszędzie, dosłownie wszędzie się rozmnażają. A ostatnio właśnie nawet wprowadziłem sobie taką delikatną metodę oczyszczania z grzybów, a więc olejkiem oregano. Kupić można wszędzie praktycznie ten olejek, w takich zielarskich sklepach albo przez internet. I na szklankę daje się trzy do pięciu kropli. To się robi przez tydzień czasu, dwa razy dziennie, rano i wieczorem. No, jak sami zobaczycie, jak zaczniecie tą metodę odgrzybiania tym olejkiem oregano, to zobaczycie wstręt, jaki, jaki ma ciało do tego olejku. Bynajmniej ja tak mam z moich obserwacji. Czyli grzyb tego po prostu nie lubi, bo wie, że go to zabija. Grzyb uwielbia słodycze. Grzyb uwielbia przetworzoną żywność kwasową. To jest dla niego idealne. I teraz się zastanówmy, o co chodzi z tą promocją grzybów. Bo jak wiemy, w różnych religiach, w różnych pokoleniach, które, które były, które przeminęły, jest dużo mowy o właśnie uzdrawiających grzybach.
Ja z moich obserwacji zauważyłem, że ludzie mają jakieś takie inne przebłyski świadomości po spożyciu takich grzybów w postaci właśnie muchomora ususzonego, amanity, która jest tak bardzo popularnym grzybem. No i mają jakieś lepsze połączenia ze wszechświatem, bynajmniej ja tak słyszałem. Osobiście tego nie spożywałem, nie zamierzam. Jak mówiłem wcześniej, robię odgrzybianie ciała. A jak wiecie, czym się żywicie, tym się stajecie. Chcesz, chcesz mieć grzyba, jedz grzyby. Wolę owoce świeżo zerwane lub nawet te, co przyjadą z tropików do mnie, bo są słodkie i oczyszczają ciało z toksyn. Na pewno nieraz spotkaliście się z grzybicą skóry u kogoś. Widzieliście, jak to wygląda. Nie jest to przyjemny widok. Tak samo często grzybica dopada dzieci małe. A wszystko dlatego, bo rodzice nieświadomi dają swoim dzieciom bardzo dużo zakwaszonej, przetworzonej i zniekształconej destrukcji w postaci właśnie słodyczy sztucznych, sztucznej chemii. A jak wiecie, nasz organizm jest naturalny, nie jest chemicznym tworem. Zostaliśmy tak stworzeni, aby żyć blisko natury. Natura nas chroni, natura nam pomaga, zabezpiecza przed ewe- ewentualnymi tak zwanymi system, systemowymi wirusami. Chociaż ja nie wierzę w żadne choroby, w żadne wirusy. To jest wszystko po prostu zanieczyszczony, zabrudzony organizm ludzki, który potrzebuje od czasu do czasu oczyszczania. Ale żeby nie wchodzić w tryb oczyszczania, proponuję wam wszystkim żyć na surowo, w większości na owocach. Wtedy nie będziecie mieli tak zwanego oczyszczania ciała, gdzie występuje duża ilość śluzu, mamy wtedy katar, kaszel, boli nas głowa, mamy gorączkę. Wiadomo, że tych procesów lepiej nie zatrzymywać, bo to są naturalne procesy obrony ciała przed, przed tym, co, co je zaatakowało od środka.
Pamiętajcie, że to jest tylko moja wiedza, moje spojrzenie na ten temat. Zrobicie, co uważacie za słuszne. Każdy jest duchem w ciele, w tym świecie i ma swoją niepowtarzalną, jedyną w swoim rodzaju drogę, którą podąża, doświadcza i przerabia różne tematy w swojej głowie, w swoim umyśle. Wielu by powiedziało, żeby kierować się sercem. A ja powiem, oczyść swoją szyszynkę, uruchom swoją grasicę delikatnym uderzaniem każdego dnia, aby wprawić ją w wibrację. Bo moim zdaniem grasica odpowiada za te wszystkie nadzwyczajne stany, które tutaj na ziemi przeżywamy. Serce jest dla mnie tylko organem do przepompowywania krwi, a grasica tutaj odgrywa przepiękną rolę. Pozdrawiam was. <laughs> Pozdrawiam. Zdrowotności dla was na cały dzień i całe istnienie.